Dzień dobry pani, czy ja się dodzwoniłam do McDonalda?
Tak.
Proszę panią, ja chciałam zrobić urodziny dla córci. U państwa. Młodzi ludzie wiesz jak się bawią. Słoneczko, muza głośna, Maryśka, woda, browar i wszystko razem cuzamen do kupy. Tak się bawi młodzież. Zależy, czy są rodzice w domu, czy ich nie ma. Jak jest chata pusta, to wiesz co się dzieje. Na golasa się rozbierają, dziewuchy się kładą na podłodze i jadą w słoneczko.
Dwie godziny zabawy, to znaczy dwie godziny trwają urodziny yy, oraz malowanie twarzy przez animatorkę, która jest do Państwa dyspozycji. Yy, Jest także biała zastawa, talerzyki, łyżeczki i kubeczki. Yy, To jest z naszej strony. Pani przynosi tort i jakieś jedzenie.
A co jest na placu zabaw?
Na placu zabaw jest trampolina, basen z kulkami, dużo zjeżdżalni, rowerki, armatki.
Super. I to może być tak, wyższe sfery, przeważnie dzieci z wyższych sfer. Matka prokurator, ojciec prokurator, albo, albo dajmy na to yy, matka lekarz, ojciec lekarz, kurwa. Dziadek, tam dziadek już dziadka nie wliczamy, ale matka i ojciec się liczy na wysokich stanowiskach, bo mają po cztery firmy, a dzieci, a dzieci świrują. Rodziców nie ma cały dzień, nie, nie, nie martwią się o nich, nie martwią się o dom, dzieci mają klucze, yy, towarzystwo przyprowadzają, te, jak to się, te marychę palą, wino, wino piją i wtedy się kurwa ruchają. Ale wie pani co, ja mam trzydzieści osób, zmieszczą się.
Tak, zmieszczą się.
Bo ja robię urodziny takie, żeby alkoholu nie wnieśli, wie pani?
No ale u nas nie ma alkoholu nigdy na urodzinach.
Ale to jest osiemnastka.
Ale to u nas nie organizujemy osiemnastych urodzin.
Ale ja chciałam zrobić właśnie u was w McDonaldzie. Ja wiem, jak się teraz kurwa bawią. Kurwa, pięć dziewczyn, pięć chłopaków idą do chaty. Matki, ojca nie ma, rozumiesz? Dziwki się rozbierają na golasa, kole się na golasa i heja W K S. Dziewki się kładą na podłodze i jedzie or, orga jedzie. Jedzie orga, on jej wsadza, jest, taka, jest taki numer, że on rucha, nie może się spuścić, bo jak się spuści, odpada. Jest pięć dziewczyn, trzy i się zmieniają. Pięciu kolesi, pięciu dziwek. I te, ten, co się spuści, odpada. I tak się ruchają wszyscy na. I się kurwa nikt nie martwi, tym nikt się kurwa, tym nie są żadna porządna, tylko widzisz kurwa, pizda łajdaczka. I tak się napierdalają, naparzają się. Oni mają, ci, co to robią, te słoneczko, kurwa, to mają po piętnaście lat, więcej nie mają.
A wiek dzieci?
osiemnaście lat.
Aha, czyli to takie do- dorosłe już osoby.
No tak, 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 nie przedszkolaki, osiemnaście lat, tak. No.
Znaczy, my organizujemy urodziny dla, dla dzieci, to są dzieci do piątego roku życia.
No to przecież też jest dziecko, nie osiemnaście lat moje, nie?
No, ale <laughs> przecież nie będzie chciało mieć urodzin, na których będziemy im malować twarze.
A czemu nie? Można. Wszystko dozwolone jest.
Znaczy,
Balony, wie pani, te, te, te czapeczki takie, kastaniety, czy jak to się tam da nazywa, to chleją, pierdolą się po kątach, zażygają, zasrają i dużo ludzi się wtedy zbierze, palą marychę, pełno dymu, jeden syf, kiła i mogiła.
no.
I tak się zachowuje małolat w domu. Matki nie ma, ojca nie ma, chata wolna. O! Chata wolna. Matki nie ma, ojca nie ma, chata wolna, będzie bal. I tak zaczyna się to wszystko. Takie słoneczko, kto jest odpowiedzialny? Kurwa, matka i ojciec. No, a co? Jak to wygląda? piętnaście lat mi się ruchać, kurwa, co to jest? No, szkołę kończyć, kurwa, zawód robić, języka chińskiego się uczyć, kurwa, bo koreańskiego. A nie, kurwa, tylko patrzeć, maryśkę palić i się walić jak, jak te, te. Jak to wygląda? Na wszystko, o właśnie, na wszystko przyjdzie czas. Co to? Nie można wytrzymać?
Proponuję stworzyć program na podstawie tego, co pani córka lubi i e, jeżeli ma jakieś hobby, tak, z czymś związane. Czasami rodzice mają na przykład taki sportowy, wybieram, jeżeli bardzo
Moja, moja córka lubi się malować, wie pan?
lubi się malować. No to tym bardziej malowanie buziek powinno być i wszystko to ze stylizacją, czyli powiedzmy przebieranie się, jakiś mini playback show i tak dalej.
Tak.
No to tutaj taki program e, powinien zawierać taki element. No wtedy my przygotowujemy częściowo stroje, e, robimy aranżacje dla dzieci e, pod te, pod te utwory, które będą na przykład śpiewać, będą udawać Michaela Jacksona, będą udawać księżniczki, będą udawać to, tamto, no też mogę Pani powiem,
Ale to super, super impreza, fajny, no. Taką córkę jak krótko trzymasz, też niedobrze. Jak się matki spódnicę trzyma. To ja kurwa też zakonnica z tej, z tej nie będzie, bo to jeszcze gorzej będzie. Na luzie chować. Wiadomo, o dwudziestej drugiej najpóźniej w domu. Na tą dyskotekę też może iść, ale tak krótko trzymać za lejce też niedobrze. No się później głupia będzie robić. To nie będzie problem. Zarej, zarej do gleby i kurwa krótka piłka. Nie ma ruchania. Ruchać się po, po osiemnastce. A to upilnujesz? Nie upilnujesz. Zależy jeszcze jaki ma temperament i jaki ma charakter. Bo są dziewczyny, że się boją, a są dziewczyny takie, że wiesz, z każdym idą na bata.
Tak, słucham.
Dzień dobry, czy to sklep detektywistyczny?
Dzień dobry, tak.
Proszę pana, bo moja córka osiemnastkę robi, mnie nie będzie w domu. Ja chciałam, proszę pana, takie coś mieć w domu, zamontować, żeby mi to wszystko nagrało, co ona robi. Pan co, jest taka opcja, że ona się puszcza, wie pan. Ja chciałam to, chciałam, a może do łóżka coś zrobić? Pluskwę jakąś. Na cóż?
No, proszę pani, no wie pani, ja to nie będę wnikał, ja pani tylko mówię, jak te, na jakiej zasadzie to urządzenie działa, tak? Nie odróżnia, czy to mówi pana, pani córka, czy to mówi ktoś inny, więc będzie nagrywało wszystko, czy zbierało wszystkie dźwięki, muzyka, yy, rozmowy i tak dalej, będzie wszystko naraz. I
To co, najlepiej na żyrandol, nie?
najlepiej jakieś, jakieś urządzenie podsłuchowe bądź ewentualnie nagrywające wideo gdzieś w tym pomieszczeniu danym.
O właśnie, tak, tak, tak.
Najlepiej w ogóle wideo, no bo nawet jeżeli pani nie, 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 nie usłyszy, to pani zobaczy, tak?
Kurwa, dobra rzecz. Sklep detektywistyczny. Acz, kurwa, nauczyłem się mówić. Wiesz, kurwa, kupujesz, montujesz i chuj. Towarzystwo zapraszasz i chuj. Nikt nic nie wie. Pluskwę do, do wyra i chuj, heja. Ja pierdolę.